Gdyby ten pacjent wcześniej zareagował na swoje objawy, bo to też jest notoryczne, że pacjenci niestety bagatelizują swoje objawy i czekają do takiego momentu, aż one się zaostrzą i faktycznie wtedy wymagają zespołu ratownictwa medycznego.
Okej. Za późno reagują.
Więc ja, pojawiając się na miejscu zdarzenia, ja absolutnie nie mam pretensji do samego pacjenta, że musiałem do niego przyjechać, ale widzę, że w momencie, gdyby on zareagował wcześniej, to prawdopodobnie nie musielibyśmy się o niego pojawiać. No bo też warto uświadomić ludzi, że jeżeli ma jakieś choroby przewlekłe pacjent, to w momencie, kiedy one się zaostrzają, to oczywiście jasne, on też może być w stanie zagrożenia życia i zdrowia. Problem polega tylko na tym, że na przykład substancje farmakologiczne, które będziemy temu pacjentowi podawać, mogą nie działać tak dobrze, bo pacjent już ma objawy zaostrzone od, słuchaj, to potrafi być tygodnie czasami, że on się męczy na przykład z uczuciem duszności od tygodni, nic z tym nie zrobił i w momencie, kiedy on już nie jest w stanie tego kompensować, nas wzywa. Ja nie mam problemu, że ja się pojawiam u samego tego pacjenta, tylko tutaj próbuję przetłumaczyć czy wdrożyć taki element edukacyjny, że warto było zareagować wcześniej.
Mhm.